Witam serdecznie, moim gościem Paweł Kołodziej, Baz Pal.
Witam.
Jakże niewiele brakowało dzisiaj do, można powiedzieć, sprawiedliwego, no chyba tak, bo większość czasu ten remis oscylował właśnie w wyniku 2-2, 1-1 wcześniej, potem 3-3. Dlaczego nie udało się dowieść w tych ostatnich sekundach, minucie ostatniej tego remisu z jakże takim silnym zespołem jak Dom Weselny Sylwia?
Na pewno oglądając spotkanie z boku można stwierdzić też, że właśnie remis byłby sprawiedliwy. No ale cóż, myślę, że większe doświadczenie domu weselnego zadecydowało w końcówce i dlatego też przegraliśmy.
Jestem przekonany jednej rzeczy. Dzisiaj Dom Weselny Sylwia to potwierdził. W przerwie przychodzi do mnie dwóch zawodników. Gdzieś tam jeszcze potem sobie rozmawiamy. Baz Pal będzie mocną drużyną w Ekstraklasie.
Chcielibyśmy na pewno. Mamy nowych zawodników. Cały czas można powiedzieć, że się zgrywamy. Jest to kilku, jest no z 4-5 nowych, więc też nie znamy wszystkich swoich zachowań. Będziemy się docierać, oby było dobrze. Na pewno będziemy walczyć. Tak jak dzisiaj pokazaliśmy, że nie odstawaliśmy od przeciwnika, który gra w Ekstraklasie. <clears throat> No i co? No będziemy walczyć po prostu.
Porównaj sytuację sparingową. Wiem, że razem bawicie się w piłkę z Domem Weselnym Sylwia, sparujecie razem gdzieś tam co tydzień. Dzisiaj jest mecz, jednak inna konfrontacja, sędzia, gdzieś tam kibice, wyniki, gdzieś jako to otoczka. Inaczej to wygląda, jeżeli chodzi o grę na sparingach, a inaczej, jeżeli chodzi o takie mecze?
Tak, zdecydowanie. Myślę, że na sparingach to no my tak bardziej luźno gramy. Znaczy przeciwnik też jak najbardziej, ale po prostu tak bawimy się, nie gramy zespołowo. Nie gramy zespołowo, a na meczu takim o coś, o punkty to na pewno jest walka. I to jest ten kluczowy element.
Jestem ciekawy też waszego składu. Poznaliśmy go po przerobieniu na Lidze Orlika, ale teraz już przed nami za niespełna miesiąc Liga Futsalu. Baz Pal aspiruje też o wysokie miejsca. I ciekawy jestem, czy utrzymacie taki sam skład orlikowy na halę?
Bardzo chcielibyśmy. Wiadomo, już <clears throat> zawodnicy, że tak powiem, wypromowali się u nas i już bywają próby podbierania. Jakieś zapytania bywają. Doszły nas takie słuchy, ale myślę, że jestem dobrej myśli, że jednak utrzymamy ten skład do hali i też tam pokażemy, co potrafimy.
Tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.